Elo, elo, z tej strony Krzysiek gdzieś sobie, znaczy co ja gram. I to jest kontynuacja poprzedniego... Nie, czekaj. No. O! The pistol is now in...
Na zimę też nie jest, to jest bardziej zimno niż szyjemy.
O!
A no też, no to.
O, mamy Sulonga. Aha, fajnie. E, tego. Mm. Ogółem to nagrywam drugi raz, bo poprzednim razem po prostu... Mm, chciałem zrobić tą misję, ale nie udawało mi się i się wkurzyłem i po prostu zakończyłem nagrywanie. Więc jeżeli o to chodzi, to może być nowy odcinek albo po prostu skleję. Ale pewności nie mam. Mm, to tak. Mm, tutaj sobie pojedziemy.
Gada, chodź.
Ammunition. Dobra, tutaj. Do Ammunationa możemy sobie wejść. Za dwa i pół stówy możemy zaczekać na jeszcze jeden. No to jeszcze jednego sobie kupimy i możemy sobie pójść już. Bo myślę, że tyle amunicji nam styknie. Mm, też sobie myślę, że nie będziemy z tego z-, używać, nie, nie wiem, w nieskończoność, więc ogółem tak to wygląda. Wygląda. Mm. No i mam dziesięć tysięcy, więc póki co z kasą jest bardzo fajnie. Nie? Y, więc sobie zajdziemy do domu. Y, czekajcie, to tak. W tamtym nagraniu miało z jedenaście minut, więc tak trzynaście minut już jest, to jeszcze jedną misję możemy sobie zrobić. Więc no, wsiadamy. Znaczy tutaj wysiadamy. E, tutaj. Tutaj. No i gites, dobra. E, wsiadamy do naszego Batmobilu. O kurde. Tu, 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 tu. Dobra, tu, tu, tu. O kurde. No, tutaj wysiadamy. W ogóle sobie zobaczę w, w ustawienia. Kontrolki. Nie to.
Aha. Mm, nie. Nie, chyba się nie da zrobić innej kamery w pojeździe, bo jest taka jakaś mega wysoka.
The policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Aha. W ogóle w tej grze są mega krótkie cutscenki. Przynajmniej póki co. Dobra. Mm. Tutaj mamy jedną kobietę? Chyba to, to jest ta misja, czy my się myli? Mogą wsiąść trzy kobitki, więc sobie pojedziemy jeszcze po jakieś dwie. Gdzie tu jeszcze byłoby najlepiej? Bo to jest tu. O kurde, to mega daleko. To jeszcze myślę sobie, że pojedziemy na prosto i potem na prawo. Kurde, typie. A jak nie może wejść przynajmniej trzy y, kobitki, to się wkurza trochę. Ale dobra. Bądźmy dobrej myśli. A teraz skręcamy i jedziemy tam. Nie wiem, czy tutaj wyjadę jakoś tam. Nie uderzając przy tym. Okej. Kurde, tam była kobitka. Czekajcie, tutaj muszę jakoś tak wykręcić. O kurde, ale mi tu... To nie wiem, czy ja zdążę w ogóle, nie? Wsiadaj. Kurde. <sighs> Nie udało mi się wykręcić tam, ale dobra. Nie to! Kurde, zmarnowałem. Aż pięć nabojów już. Dobra. Essa. Mm. Teraz pojedźmy sobie tu. Nie rozjedź jej! No tam, to, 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 kurde.
E, tutaj. Szybko. Ajajajajaj. Wsiadaj. Dobra. Kurde, kurde. A myślę sobie, że zawrócimy już. Kurde, ja tu nic nie widzę. Zaraz coś, w coś rybnę. Dobra. Mm. Ajajajaj. Dobra, dobra, dobrze, dobrze jest. Kurde, wyjedź stąd jakoś. Dawaj, jedziemy szybko.
No na dwór chcę.
E, czekajcie, bo tak. No najlepiej byłoby, gdybyśmy pojechali na lewo. Ona tam jest na moście, o kurde. Tak? Dobrze? Wsiadaj. Szybko, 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 dawaj. Ajajajajaj. Ajajajaj. Wysiadać! Wysiadać! Jeszcze raz, czekajcie. Chyba to jest ta próba. Ogółem. Dawaj, jedź, jedź. No kurde, typie. Nie. Nie. No, kilka sekund. A.
Misja za... Misja zakończona. Wow. Tak więc, no, wszystkie ogółem misje y, u Luigiego zrobiliśmy. Znaczy, czy wszystkie, to pewności nie mam, ale wiecie, o co chodzi. Aktualnie nie ma już misji u Luigiego. Tak więc mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Yy, no i co? Yy, no i subskrypcję. Co tam jeszcze? Yy, to tyle chyba było. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się jutro o piętnastej. Czemu ja ciągle strzelam tego, to ja nie wiem. Dobra. To byłoby na tyle. Tak więc elo, siema, nara.